Cześć. Ktoś mi zadał pytanie tutaj w komentarzach pod tytułem, czy badali mi mózg. Bo podobno komuś psychiatra powiedział, że w mózgu wychodzą choroby. Tak, za którymś razem w szpitalu, chyba za piątym, wzięli mnie do takiej maszyny i tam wjeżdżałem z tą głową całą moją i tam sprawdzali, nie? Czy coś mi tam w mózgu nie wyszło. No nic mi tam nie wyszło. Jeszcze mi za innym razem w szpitalu robili nie EKG, tylko jakieś tam fale w mózgu, to pani przyczepiała jakieś takie czepki, nie? I tam sprawdzała, czy coś tam jest nie tak. No u mnie wszystko wyszło za każdym razem dobrze. Wiecie, to nie są standardowe procedury, zdaje się, przy każdym pobycie w szpitalu, ale jeżeli w szpitalu jest jakiś, czy obok szpitalu, czy na tym samym zakładzie, że tak powiem, są takie rzeczy, no to takie rzeczy robią. No tak to w Polsce działa. Tak to w Polsce działa, więc w jednym szpitalu na UJ tutaj był ten tomograf, to się nazywa, tak. Więc był obok budynku, więc mi to zrobili. W innym szpitalu badali te takie przyczepki do głowy przyczepiali, no to mi tam tak tymi przyczepkami też coś porobili. No to są takie, wiecie, standardowe. Oni szukają po prostu skąd te źródło choroby, nie? Więc szukają. No, przychodzi się do szpitala, to od razu ci biorą krew, badają, na pewno narkotyki, nie? Co zażywałeś, się pytają. No ja nic nigdy nie zażywałem przed tymi szpitalami, więc u mnie to nie było, więc szukali innej metody, innego problemu. Ale wiecie, tu się nasuwa podstawowe pytanie. To się nazywa podstawowe pytanie, czy to umysł wpływa na mózg, czy mózg wpływa na umysł, nie? Czy jest coś poza tym, co mamy w mózgu? Czy jest jakaś dusza, czy są jakieś inne decyzje poza tym, co mamy w naszym mózgu? Czy da się nam wszczepić do mózgu coś, co nam będzie mówiło, co robić, tak dokładnie, nie? W sensie, czy nasz mózg decyduje, nie? To jest, słuchajcie, ogromne pytanie, bo od tego, odpowiedzi na to pytanie zależy to, jak podejdziesz do tego, czy da się wyleczyć to, co masz. Wiele z osób doświadczających problemy psychiczne już natury schizofrenicznej i tak dalej, głębsze i tak dalej, często po prostu czasem czuje, czy to ból w głowie, czy twierdzi, że to jest już trwały uraz w głowie i tak dalej. Czasami na tym tomografię wiem, znam przypadek, że na tomografię po prostu wyszły czarne miejsca, po prostu, tak, po takich schizofreniach po kilkudziesięciu latach, nie? Po czymś takim, nie? Po jakimś takim doświadczeniu maniakalnym, czy jakimś takim. Wiem, że po prostu i to jest pytanie, jak się do tego podejdzie, bo nawet nauka nie jest tu zgodna, jak się do tego podejdzie. Z jednej strony jest koncepcja materialistyczna, czysto materialistyczna, która mówi, że to mózg wpływa na to, co myślimy, co czujemy i tak dalej, a z drugiej strony jest koncepcja dająca tak naprawdę miejsce jakiemuś umysłowi, czy jakiejś duszy, takiej prawdziwej duszy, tak? Czemuś więcej.
Problem jest w tym, tak naprawdę do kogo trafisz, nie? Jak pójdziesz do jakiegoś specjalisty, tak naprawdę problem jest w tym, w co wierzy twój specjalista, nie? W co wierzy ta osoba, do której trafisz. Tak, tu jest duża różnica, bo jedna osoba twierdzi, że umysł jest coś więcej niż tylko myśli i tak dalej, niż tylko znaczy niż tylko tam jakieś chemiczne tam związki, które się gdzieś tam wiążą, a druga osoba twierdzi, że jest coś więcej. Dla jednych będziesz tylko tam taką magią chemiczną, nie? I po prostu to coś tam magią chemiczną, no w sensie jakieś tam reakcje chemiczne, reakcje chemiczno-fizyczne, jakieś tam neurony, nie neurony, jakieś tam impulsy elektryczne, gdzieś coś i tak dalej. Po prostu dla pewnego świata będziesz w ten sposób funkcjonował i w ten sposób będzie ktoś na ciebie patrzył, tak? A drugi świat będzie patrzył na ciebie troszkę inaczej. I to jest ogromna różnica. Tak naprawdę od tego zależy tak naprawdę twoje zdrowie w tym momencie, nie? Od tego, jak do tego podejdziesz. Jeżeli podejdziesz do tego, że tam masz same substancje chemiczne i te substancje chemiczne tak naprawdę powodują u ciebie różne doświadczenia. Te substancje chemiczne powodują u ciebie to, nie wiem, że głosy zacząłeś słyszeć. Te substancje chemiczne powodują u ciebie, że coś się tam poplątało i tak dalej. I na te są lekarstwa. I lekarstwa, że tak powiem, zażywasz. No i po tym zażyciu lekarstw, powiedzmy, że nagle te głosy znikają. To co powoduje lekarstwo? Lekarstwa powodują to, że coś się tam chemicznie w głowie przewróciło, nie? Jakieś hormonu więcej takiego, mniej takiego, coś tam się zablokowało, coś tam jakieś receptory, coś tam się zablokowało i chodzisz i przytłumiony i nie słyszysz tych głosów. I powiedzmy, że lepiej, nie? Teoretycznie. W praktyce jednak mamy problem. Mamy problem, bo Biblia nam mówi, żebyśmy się przemieniali przez zmianę myślenia. Mówi ta koncepcja, można się przemienić przez zmianę myślenia. Taka dziwna koncepcja, wymyślona 2000 lat temu, nie? Można się przemienić przez zmianę myślenia. Czyli przez co? Że jak? Że czegoś nowego się dowiesz, że coś nowego odkryjesz i nagle się możesz przemienić? Nie tylko Biblia tak mówi tak naprawdę. Tak naprawdę odkrycia naukowe neurobiologów, tych tak zwanych ewolucjonistycznych, naprawdę, którzy już no trochę też, mówię, nie wierzą w to, co ja, bo nie wierzą, że Bóg stworzył świat, ale tam badają, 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 jednak stwierdzają, że jednak umysł, myślenie jest ponad materią. No to jest dziwne, ale naprawdę spora grupa naukowców, mówię, wierzących w co innego niż ja, wierzących w tą ewolucję i tak dalej, twierdzi, że dużo, dużo, naprawdę dużo zależy od tego, co jest w naszym umyśle, że umysł jest jakby ponad materią, nie? Że zmieniając myślenie, zmieniając to, co mamy w umyśle, możemy wpłynąć na materię naszego ciała i tak dalej, nie? Tak naprawdę zmieniając myślenie, tak naprawdę, to już nauka obecna mówi, że zmieniając myślenie, mówi epigenetyka, neurobiolodzy i tak dalej, mówiąc, że zmieniając to, co mamy w mózgu, tak naprawdę zmieniamy wręcz nasze DNA.
Budujemy nowe połączenia w mózgu, decydując się na nowe decyzje, na inne zachowanie i tak dalej. Konkretnie, materialistycznie się zmieniamy. I to jest tutaj problem. To jest problem z lekami. Ja mówię, czasami się zastanawiam, jak wykorzystać leki psychotropowe. No bardzo prosto tak naprawdę wykorzystać leki psychotropowe. Nie mówię, że się tymi lekami leczyć, bo moim zdaniem te leki nie leczą. One zmieniają jakieś substancje chemiczne w głowie, tak? Zmieniają substancje chemiczne, że można się inaczej poczuć. Ja mówię, no wypijesz kakao, się inaczej poczujesz, nagle się poczujesz inaczej, nie? Czy tam pokrzywy wypijesz i poczujesz się inaczej, bo ma serotoninę naturalną, nie? Jak taką mocną wypijesz. Czy zażyjesz jakiś lek, czy tam jakiś citalopram, czy jakiś neuroleptyk i tak dalej, przez jakiś czas się lepiej poczujesz. Teraz jest od ciebie zależy, czy to na ciebie zadziała jak lek, czy nie. Od ciebie tylko zależy. Od nikogo więcej. Jak zrobić, żeby to zadziałało na ciebie jak lek? Zmienić w tym czasie myślenie. Po prostu. Niektórzy mówią już, no, że trzeba iść na psychoterapię, nie? Bo psychoterapia to tak. Co robi psychoterapia? Psychoterapia robi to, że zmieniasz myślenie po prostu. Uzależniasz się od jakiegoś terapeuty, którego uznajesz za jakiś autorytet, tak? I uczysz się od niego. On jest swoim jakby nauczycielem życia, czy tam coachem, czy coś takiego, jest twoim nauczycielem życia. Teoretycznie, nie? Szuka nowego myślenia, szuka nowych tor myślenia, nowych torów myślenia i tak dalej, nie? Różne są te podejścia psychoterapii i tak dalej. Nieważne, w każdym razie jest totalna różnica, jak chcesz się z czegoś wyleczyć i tak dalej, chcesz mieć spokój psychiczny i tak dalej, jest ogromna różnica, jak do tego podejdziesz. Czy podejdziesz do tego materialistycznie, czy podejdziesz do tego, że umysł, dusza, tak, wpływa na materię. Ogromna różnica i ogromna różnica od tego, jak twój, że tak powiem, czy ty, jak to lekarz twój do tego podchodzi, czy jak ty do tego podchodzisz. Jest ogromna różnica. Jeżeli podejdziesz do tego, że to umysł wpływa na materię, masz szansę się z tego wyleczyć. Ale jeżeli podejdziesz do tego, że to materia wpływa na materię, w sensie, że lek wpływa na substancje chemiczne, inne substancje chemiczne w mózgu, to będziesz miał trochę pod górkę z tym leczeniem. Bo się nie wyleczysz po prostu. Będziesz mógł, nie wiem, na lekach do końca życia, albo się przyzwyczaisz do tego, że to leki ci coś zmieniają. Ja mówię, jak wykorzystać leki psychiatryczne? Jeżeli się lepiej czujesz po lekach psychiatrycznych, to spoko, zażywaj, ale w tym czasie zmieniaj swój umysł. Przemieniaj się przez zmianę umysłu. No mówię, to już jest współczesna nauka, w ten sposób mówi. Na przykład, nie wiem, Eric Kandel, taki co Nobla dostał nie, jakiś czas temu, twierdzi w swoich pracach, że pokazuje, że to, co myślimy, wpływa na nasze DNA. Wow, dziwne, nie? Więc Jest Bruce Lipton i jego te całe opracowania i tak dalej. Nie lubię go do końca, bo mówię, no on trochę magicznego już rzeczy wprowadza. Ale no ci ludzie no to już badali, że po prostu to, że nasz umysł wpływa na konkretne zmiany w naszym organizmie. Teraz jest pytanie, widzicie, na przykład ci lekarz zrobi badania głowy, tak, zrobić tam tomografię czy jakieś inne, tak, i on zobaczy, że coś tu jest nie tak. No i stwierdzi, no nie wiem, no, tam operacja na to nie robi, no ale może taki lek, może taki lek, może taki lek. To jest podejście materialistyczne, ale jeżeli na przykład wyszło ci coś w głowie, że masz chorobę już jakąś taką już fizyczną, to to jest też do naprawy zmianą myślenia. Może dłużej to będzie trwało, ale zmiana myślenia, przez zmianę myślenia da się przemienić to, co mamy w mózgu, da się nowe połączenia neuronalne zrobić. To jest, wiem, że niesamowite. I tak dalej. Wiecie, ja tu trąbię, trąbię na tym internecie, trąbię w kółko i będę dalej mówił o różnych rzeczach, po prostu jak mi się z tego udało wyjść. Ja wiem jedno, ja pogubiłem się całkowicie, potraciłem rozum w momencie, w którym tak naprawdę zwątpiłem bardzo, bardzo zwątpiłem. Bo jak mi powiedzieli, że jestem chory psychicznie i tak dalej, uwierzyłem, że jestem chory psychicznie, uwierzyłem w, nie wiem, schizofrenię, manię, dwubiegunówkę i inne takie rzeczy. Zacząłem tak naprawdę w tym wszystkim wątpić w jakąś duchową realność. Zacząłem myśleć tylko w koncepcjach nieduchowych, w koncepcjach tylko i wyłącznie właśnie materialistycznych, tylko i wyłącznie, że mój rozum to jest, wiecie, to jest, nie wiem, szczępek nieświadomości, stos nieświadomości, trochę świadomości, trochę podświadomości i tak dalej. Zacząłem myśleć tylko w tym względzie i w ten sposób się pogubiłem. I tak naprawdę w tym moment, w którym zadzwoniłem do pastora Wojtka i on mi powiedział, że nie mam problemów psychicznych, tylko mam problemy duchowe, był moment takiego, pyk, dobra, ja w to idę, nie? Ja idę w to, nie? Po prostu, nie? Ja w to idę, nie? Dlaczego ja w to idę? Bo ja w momencie, kiedy myślałem, że mam problemy psychiczne, 7 razy trafiałem do psychiatry. Stwierdziłem, no 8 raz jest bez sensu, nie? Jeszcze do ZOL-u trafię, już nigdy z tego nie wyjdę. Więc jeżeli 7 razy się trafia w jedno miejsce, no to trzeba coś zmienić, nie? No i mówię, ja zmieniłem po prostu, nie? Ja autentycznie po prostu, mówię, znałem Biblię wcześniej, nawróciłem się wcześniej, ale nie zmieniałem mojego myślenia. Nie poświęciłem czasu na zmianę mojego myślenia. Tak naprawdę narzucałem swoje myślenie, narzucałem psychoanalityczne myślenie o nieświadomości, podświadomości, o tych wszystkich projekcjach, przeniesieniach i tak dalej i tym podobnych rzeczach, nie wiem, tam obronach i tak dalej. Takie to wszystko, czy psychodynamiczne i tak dalej, czy psychoanalitycy, takie różne teorie, nie?
Narzucałem to myślenie tak naprawdę na Biblię. To był mój błąd. Tak? Nie wiem, jaki ty błąd popełniłeś, nie wiem, jaki ty błąd popełniasz, ale wiem, że zmieniając swoje myślenie, zmieniamy rzeczy w naszym mózgu, zmieniamy rzeczy, reprezentację w naszym ciele. Przyjmujemy świadomość zupełnie inną i jesteśmy w stanie mieć wpływ. Po prostu musimy oddzielić, jakby tu jest głowa, tu jest serce, nie? Ale rozum jest umysł, jest jakby w duszy, jest czymś takim po prostu, umysł jest ponad fizykalność tego wszystkiego, nie? I jak tak podejdziemy do człowieka, to mówię z tym podejściem, które, nie mówię, jest zarówno biblijnym, jak już też obecnie naukowym, ale obecnie naukowym tak naprawdę od niedawna, jeszcze nie wszyscy lekarze czy naukowcy o tym wiedzą, jesteśmy w stanie się wyleczyć. To też podejścia, wiem, że były takie badania, ktoś badał, że w czasie psychoterapii, tak, jakieś tam długie, też się zmiany w mózgu zrobiły, nie? Też się coś tam w mózgu naprawiło. Wiem, że też takie coś było. Nie znajdę tych badań teraz, bo to kilka lat temu szukałem. Ale czyli co takiego się zadziało? Że zmiana myślenia, zmiana w umyśle miała wpływ na materię. Tak? Mówię, czy materia ma wpływ, czy materia w mózgu ma wpływ na umysł, czy umysł ma wpływ na materię? To jest, słuchajcie, ogromna różnica, jak ty osobiście do tego podejdziesz, nie? Jak ty osobiście do tego podejdziesz. Ja to cały czas głoszę Ewangelię i mówię, że Bóg stworzył świat, wiesz? Mówię, że Bóg stworzył świat i nie było żadnej ewolucji, tylko Bóg stworzył świat tak, jak jest w Biblii napisane. Dlaczego? Dlaczego to ja mówię, to jest takie ważne, że to jest konkret, to jest podstawa. To jest podstawa. Bóg stworzył świat. Bóg też dał Zbawiciela. Był grzech. Był upadek. Tak? To jest konkretna sprawa. Jak sobie uporządkować? Jak sobie uporządkować? Możesz sobie uporządkować na różne sposoby, żeby odzyskać zdrowie psychiczne, ale jeżeli chcesz tak naprawdę w pełni odzyskać zdrowie psychiczne i wejść w to, jak jest naprawdę, no to innej drogi niż chrześcijaństwo ci nie zostanie. No straszne rzeczy, nie? Wiem, że w tym kraju chrześcijaństwo nie jest w modzie. Nie jest w modzie, bo się nam kojarzy tylko z Kościołem katolickim. W Kościele katolickim nie jestem, już tu wiele razy powtarzam i tak dalej. To w ogóle nie o to chodzi. Ale mówię o tym i wiążę to z tym tematem, czy umysł, czy materia, z tego względu, bo to jest pytanie, jeżeli umysł wpływa na materię, tak, to czym jest ten umysł? Nie? Pytanie.
Wiecie, jak się wejdzie teraz na jakieś księgarni, to jest pełno książek, gdzie ktoś próbuje wymyśleć, czym jest sens istnienia, skąd jest sens istnienia, skąd się wziął umysł, tajemnice umysłu, przeróżne takie książki. Nie wiem, dzisiaj przeglądałem tam jakiegoś sprzedawcę na Allegro, jakąś księgarnię, no i pełno takich różnych książek wyszło, pełno nowych teorii, skąd się to wszystko, po co to wszystko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i przyjmując jakąś taką teorię, tak, skąd ten umysł i tak dalej, no jak już wiesz, no zaakceptujesz to, że to umysł wpływa na materię, a nie materia na umysł. Wiem, że czasami po niektórych lekarstwach, zwłaszcza takich, czy to narkotycznych, czy jakichś takich uzależniających i tak dalej, rzeczywiście czuć, że to troszkę materia wpływa na umysł, bo się nagle zmienia nasze myślenie, ale myślenie to jest jedno, ale decyzje. Tak naprawdę decyzje podejmowane zmieniają nasze połączenia neuronalne. To są ważniejsze są decyzje niż to, jak się czujesz. Wiem, że po lekarstwach można się inaczej czuć, ale ważniejsze jest to, jakie decyzje podejmujesz. Ja mówię, jak mam takie stany depresyjne, czasami wystarczy, mówię, bardzo mocna herbata z pokrzywy, dosłownie, nie wiem, pół szklanki pokrzywy i zalać to wodą, bo tam ma serotoninę i potem masz kilka godzin, że tak powiem, wstajesz z tą serotoniną. No i teraz ważne jest, na co te kilka godzin poświęcisz, nie? Na co te kilka godzin poświęcisz? Po prostu zwyczajnie, jeżeli te kilka godzin poświęcisz na podjęcie konkretnych decyzji, które zmienią coś w twoim życiu, w tym momencie tworzą ci się nowe połączenia w mózgu, nowe rzeczy powstają i w tym momencie wpływasz na materię. Tak samo po lekach jakichś psychiatrycznych, tak? Po jakichś psychotropach, nie? Jeżeli ten czas spokoju, ten czas jakiegoś ułagodzenia jakichś objawów, który masz po tych lekach, wykorzystasz na zmianę swojego myślenia, podjęcie jakiejś decyzji, tak? W tym momencie to ma wpływ na materię. Są te decyzje, które podejmiesz po takich lekach, łagodząc jakieś objawy lekami, mają wpływ na materię, czyli mają wpływ na twój mózg, tak? Wiecie, to są rzeczy powiązane, ale mimo wszystko, że są rzeczy powiązane, ważne jest, jak ty do tego podejdziesz. Jak podejdziesz do tego, że to tabletka cię leczy, to się uzależni od tych tabletek do końca życia i nigdy z tej choroby nie wyjdziesz tak naprawdę. A jak podejdziesz do tego, że umysłem jesteś w stanie się leczyć, zmieniać, o, coś ruszy. No i teraz pozostaje pytanie, jaką teorię na człowieka przybrać? Czy przyjmiesz teorię ewolucjonistyczną, czy przyjmiesz teorię, że Bóg stworzył świat i mamy problem na tym świecie z grzechem? I jaka jest, że tak powiem, to wszystko? To też jest różnica. Też jest tak naprawdę różnica, bo jedna teoria jest prawdziwa, albo druga jest kłamstwem, albo druga jest kłamstwem, a jedna teoria jest prawdziwa. Teraz wyobraź sobie samochód, który jest na benzynę, a napełnisz ten samochód olejem napędowym. No, zepsuje się, nie?
Po prostu. Więc tak samo tutaj. Jeżeli w twoim umyśle będzie świat, nie wiem, psychoterapii psychodynamicznej, psychoanalizy, to są tam nawet religie stworzone po to, żeby zastąpić Boga. W tym celu były stworzone. Jeżeli w twoim umyśle będzie w ten sposób stworzony świat, tak? Czy w twoim umyśle będzie świat stworzony w teorii ewolucjonistycznej, tak? No to moim zdaniem, tak? Jesteś, można tak obrazowo pokazać, no jesteś takim no, samochodem stworzonym na benzynę, napędzanym olejem napędowym po prostu, nie? No czyli coś jest nie tak, nie? Coś jest nie tak. No może się niewiele różni, nie? Może się niewiele różni, no też napęd, też napęd, nie? Ale coś jest nie tak. Ja się tak pogubiłem. Ale jeżeli przyjmiesz tą prawdę biblijną, tak, że Bóg stworzył człowieka, tak, i człowiek zbłądził i wiecie, no Bóg dał przykazania, żeby no, to tak się da naprawić, no nikt nie był w stanie przykazań wykonać, tak, i no, człowiek upada po prostu, od stworzenia, od człowieka doskonałego upada. To jest ogromna różnica. No i jak upada, no i potrzebuje zbawienia. Zbawicielem jest Jezus, tak? Jezus się przyjmuje tak naprawdę, podejmując decyzję, a nie podejmując myśli. Podejmując decyzję i mówiąc ustami, ja Jezus Cię przyjmuję jako Zbawiciela i wierząc, że Bóg wzbudził go z martwych. Tak naprawdę mamy, popatrz, to jest ogromna różnica, bo z jednej strony mamy doskonały świat, który upada, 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 upada w grzechu, tak? Upada, wszystko dobrze do śmierci, spada, jest Zbawiciel, tak? Jest Zbawiciel, Zbawiciel nas zbawił, tak? I daje nam życie wieczne i żyjemy wiecznie, tak? I to jest jeden świat, a drugi świat, drugi umysł, nie? Drugie myśli w umyśle są takie. Mamy tam komórkę jedną, czy tam kamyczek, który się gdzieś tam w jakiejś zupie złączył z elektronami, powstała komórka, co się tam rozwijała, jakieś DNA powstało, jest tego coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, aż powstał człowiek i tak dalej. Wiesz, to są dwa różne schematy myślenia, dwa różne schematy w umyśle. I te dwa różne schematy w umyśle tak naprawdę doprowadzają do zupełnie innych stanów, do zupełnie innego poziomu zdrowia, tak naprawdę, nie?
Wiesz, ciężko mi to mówić, wiesz, przyjmij pozytywne myślenie, myśl pozytywnie, zmieni ci się w mózgu, będziesz myślał pozytywnie, motywuj się, myśl pozytywnie, będziesz miał, wiecie, bo to się mówi, wiecie, no jakiegoś człowieka, który chyba nigdy żadnych kryzysów psychicznych nie miał, ale jeżeli ktoś już miał taki kryzys psychiczny jak dwubiegunówka, czy mania, czy porządna depresja, czy schizofrenia, czy cokolwiek innego, to już, wiesz, no, myśl pozytywnie. No wiecie sami, jak to jest, nie? No to już samo myślenie pozytywne nie zadziała, nie? Trzeba coś więcej, coś głębiej zmienić. Coś głębiej zmienić. Może ta mowa o myśleniu pozytywnym, mówię, zadziała dla kogoś, kto nigdy takich rzeczy nie miał, takich kryzysów, ale trzeba coś głębiej w życiu zmienić, nie tylko myślenie pozytywne. Jeżeli myślenie pozytywne, to jakiś konkret podstawy, jakiś fundament tego myślenia pozytywnego. Więc mówię, chrześcijanie charyzmatyczni, ci, co wierzą, że są zbawieni z grzechu, ci, co nie muszą się już starać o swoje zbawienie i tak dalej, mają te myśli pozytywne. Po prostu mają korzeń myślenia pozytywny. Tak jest po prostu, nie? Więc jeśli chcesz odzyskać psychiczne zdrowie po ogromnych kryzysach, po których już samo myślenie pozytywne nie zadziała, musisz zmienić korzeń myślenia o sobie. Korzeń myślenia o sobie. Bóg cię stworzył na swój obraz i podobieństwo. Bóg, który jest miłością, stworzył cię na swój obraz i podobieństwo. Na swój obraz i podobieństwo, tak? Pojawił się grzech. Pojawił się człowiek wybrał. Nie ten obraz. Człowiek wybrał inny obraz, nie? Człowiek wybrał obraz buntu. Człowiekowi się spodobał bunt. Człowiekowi spodobała, nie wiem, jakaś agresja, jakaś złość, coś innego się człowiekowi spodobało, tak? No to i co? I Bóg dał przymierze Mojżesza, tak? Bóg dał przymierze przykazań, tak? Słuchajcie, to są przykazania, spełniajcie je, a będzie wam dobrze się działo, nie? Obietnice tego typu, nie? Wskazówki na życie. Okazało się, że nikt nie jest w stanie tych wskazówek wykonać. Nikt. Po prostu. Okazało się, że wskazówki nie były wskazówkami. Wskazówki tak naprawdę wskazywały na tego, kto jest w stanie to wykonać. A tym kimś był tylko i wyłącznie Syn Boży, którym był Jezus Chrystus. On pokonał śmierć. Pokonał śmierć. Tak. Pokonał śmierć. Wyciągnął duszę z Szeolu. Wyciągnął ludzi z Szeolu. Wyciągnął ludzi ze śmierci. Po prostu. Tak było z tymi duszami przed Jezusem, ale z nami już jest trochę inaczej. Z nami jest tak, że On wyciąga nas tutaj za życia. Jeżeli ty teraz tutaj przyjmiesz Jezusa za swojego Pana i Zbawiciela, tak naprawdę jesteś już duszą wyciągniętą ze śmierci. Tak? Po prostu. Ustami się przyjmuje. Jezus, zostań moim Zbawicielem. I to zmienia umysł, to zmienia korzeń myślenia o sobie, o tobie i tak dalej.
Więc powiem prosto, przemieniaj się przez zmianę myślenia. Zacznij myśleć o sobie jak o kimś, za kogo umarł Syn Boży. Jak o kimś, kto jest tego godzien przyjąć tą śmierć Jezusa, za kogoś, kto przyjął tą śmierć Jezusa, tak? Za kogoś, kto został na tyle ukochany, zanim jeszcze pomyślał, że może kogoś kochać. Zostałeś na tyle ukochany przez Boga, że dał swojego Syna, dał to, co najcenniejsze miał. Miał, wiesz, no mógł dać skarby jakieś i tak dalej. No wszystko Bóg ma, tak? Ale syna miał jednego. Syna dał. Kto ma syna, ten ma wszystko. Okej, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. I pamiętajcie, nawet jeżeli nie chcesz tego Jezusa jako Zbawiciela, no rozumiem, że niektórzy nie chcą jako swojego Pana, tak, przyjąć, nawet jeżeli to słońce wschodzi nad wierzącymi i niewierzącymi, to znajdź jakiś koncept przemiany swojego myślenia. Jeżeli masz problemy psychiczne, zmieniaj swoje myślenie, skup się na zmianie myślenia. Wiedz, że od zmiany myślenia, zmiana myślenia powoduje tak naprawdę fizyczne zmiany w mózgu. Nie tak jak lekarstwa. Lekarstwa ci zmienią jakąś substancję na taką substancję i tak dalej. Nie. Fizyczne zmiany w mózgu, a potem fizyczne zmiany w DNA, w kodzie DNA. I tak naprawdę, wiecie, świat się skupił na negatywnych aspektach tego, nie? Powstała cała teoria chorób psychosomatycznych, że od psychiki, od lęków, od stresu zaczynają się choroby, potem raki, potem skupiliśmy się tak bardzo na negatywnych aspektach tego, nie? Ale jest drugi aspekt, jest aspekt pozytywny. Jest aspekt pozytywny. Jeżeli jest ten negatywny aspekt, jest też ten pozytywny aspekt tego, nie? Że jeżeli, wiesz, okazuje się, zauważ, że człowiek jest stworzony do miłości. Człowiek nie jest stworzony, wiesz, do zabijania, kradzenia, kłamania i tak dalej. No. Się trochę, wiem, że się niektórzy może już nauczyli, że można wszystkich kłamać i tak dalej, czy można takie rzeczy robić i tak dalej, ale nie wiem, wiesz, weź na przykład lęk i miłość, nie? Lęk jest rzeczą wyuczoną. Miłość jest rzeczą naturalną. To jest niesamowite też, nie? Miłość w człowieku jest rzeczą naturalną. Jesteśmy stworzeni na obraz miłości, na obraz Boga. Więc to jest rzecz naturalna. Lęk z kolei jest wyuczony. Nie budzimy się z lękiem, nie rodzimy się z lękiem, przepraszam, nie rodzimy się z lękiem, ale z akceptacją miłości się rodzimy. Rodzimy się z miłością, a nie rodzimy się z lękiem. Rusz, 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 rusz głową. Tak to się stało, że lęk jest wyuczony, a miłość jest prawdziwa, nie? Okej, trzymajcie się, hej.